Listonosz przechodzi na emeryturę. No i wszyscy, którzy go znali, chcieli go czymś obdarować miłym. Wchodzi do pierwszego mieszkania, tam dostał dwieście złotych. Wchodzi do drugiego mieszkania, dostał butelkę dobrej whisky. Wchodzi do trzeciego mieszkania, dostał pudełko kubańskich cygar. Wchodzi do czwartego mieszkania, a tam otwiera mu piękna, ponętna blondynka. Atrakcyjnie zachęca go do wejścia do środka, zaciąga go do sypialni. Po wszystkim robi mu obiad i wręcza przy tym obiedzie <clears throat> dziesięć złotych. Na co listonosz taki zaskoczony pyta ją: no wszystko rozumiem, ale nie rozumiem tych dziesięciu złotych. A bo mąż mi powiedział, pieprz go, daj mu dychę, a posiłek sama wymyśliłam.